Takich nam naprawdę trzeba nie tylko w biznesie, nie tylko w gospodarce, ale oczywiście w polityce, w samorządności, we wszystkich tych obszarach życia publicznego. I ja myślę, że nasza polska rewolucja będzie naprawdę dokończona wtedy, kiedy takich ludzi będzie coraz więcej i kiedy będzie jakby społeczne lansowanie takich ludzi. Nie to, że właśnie im się zamyka drogę różnymi przepisami, głupimi, różnymi organizacyjnymi, biurokratycznymi mechanizmami, tylko ich się wynosi. Ich się wynosi dla dobra publicznego, nie tylko dla ich dobra prywatnego, ale dla dobra publicznego. Wymyśliłem więc sobie kiedyś, że każdy sukces, coś udanego w sferze publicznej wymaga trzech warunków. Pierwszy z nich to wizja, drugi z nich to pasja, a trzeci to organizacja. No i szukałem tych empirycznych dowodów na to, że to ma sens, taka idea. Spotkałem pana Sławka Ptaszkiewicza, który zabrał mnie i pokazał swoje dzieło ulubione, mianowicie no, jedno z naprawdę najznakomitszych osiedli mieszkaniowych, jakie widziałem, w Mogilanach w Krakowie na Parkowym Wzgórzu. I tu znalazłem właśnie laboratorium, które potwierdziło te moje teorie, bo trzeba było tych trzech rzeczy, żeby taka sprawa udała się. Bo tam w tym osiedlu jest nie tylko to, że jest sto pięćdziesiąt znakomicie zaprojektowanych domów, że jest przestrzeń społeczna, wspólna, w której ci mieszkańcy się poznają, machają sobie ręką, uśmiechają się do siebie na tych uliczkach. Otóż w Polsce jest to rzadkie, ale na osiedlu pana Sławka tak właśnie to wygląda. Ludzie wychodzą z domów, pozdrawiają się, uśmiechają, mają wspólną przestrzeń, mają wspólne nawet miejsca nie tylko do zabawy dla dzieci, ale także dla rozmowy. No muszę powiedzieć, że byłem tym naprawdę zafascynowany, bo jest to od początku do końca przemyślane, zbudowane, zaplanowane. No i krótko mówiąc, jeżeli ktoś mi taki dowód pokazuje, że ta teoria się sprawdza, to ja także wyciągam wniosek, że on się sprawdza. Że on się musiał sprawdzić w tym sensie, że miał wizję, miał pasję i miał zdolność organizacyjną, która pozwoliła to wcielić w życie. I tego nam w ogóle generalnie w Polsce dzisiaj najbardziej potrzeba.